Dzień dobry, tutaj Szymon Kozlowski. Dzisiaj jest jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dochodzi godzina szósta rano. Jestem w miejscowości Kościelisko. Kościelisko jest kilka kilometrów od Zakopanego. No a ja jestem w zachodniej części Kościeliska, w takiej części wsi o nazwie Kiry. Tutaj jest wejście na szlak do Tatrzańskiego Parku Narodowego. Jest godzina równo szósta rano. Pomimo że jest jedenastego sierpnia, to jest dość zimno. Teraz dwanaście stopni. Proszę bardzo. Kościelisko, a tam jest wejście na szlak. A tutaj jest wejście na szlak. Dzisiaj podejmę próbę wejścia na Giewont. To jest tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Trasa w jedną stronę stąd ma około osiem kilometrów. Zaczynam na wysokości dziewięćset trzydzieści metrów nad poziomem morza. Giewont tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza, co oznacza, no, że do wejścia jest ponad dziewięćset metrów. Tam po drodze jest trochę zejścia w dół, więc aplikacja mapy turystyczne podaje, że jest to tysiąc sto osiemdziesiąt metrów aż do wejścia. No i zobaczymy oczywiście, jak to będzie. Ponieważ mam lęk wysokości, no to nie wiem, czy uda mi się wejść na sam szczyt, czy nie. Dochodzę tutaj do kasy biletowej. Ja bilety kupiłem wczoraj online. Kosztują jedenaście złotych. Mam w telefonie, ale jest pieczątka. To może zrobię jeszcze pieczątkę. Do zeszytu jest pieczątka tutaj. Mam tutaj zeszyt, w którym zbieram pieczątki z różnych miejsc. No to zrobimy sobie tutaj pieczątkę Tatrzańskiego Parku Narodowego. Tak wygląda. A tak będzie wyglądać po wbiciu. No, za dużo nie widać, może za mocno przydusiłem. Druga będzie pod spodem. No, trochę słabo się odbija taka.
Od około piętnastu minut maszeruję zielonym szlakiem. Tym zielonym szlakiem pójdę jeszcze dziesięć minut. No, jest tutaj po prostu ślicznie. Śliczna okolica. Yy, tak, po tym zielonym szlaku yy, przez godzinę będę poruszał się czarnym szlakiem. On już będzie szedł pod górkę, może niedużą, ale no, z, powiedzmy z dziewięćset trzydzieści do dziewięćset czterdzieści metrów nad poziomem morza, gdzie zaczynałem. Ta wysokość będzie się wspinać do tysiąc stu dziewięćdziesięciu. Tak, tym czarnym szlakiem. Później będzie lekkie zejście w dół. Tam dołączę do żółtego szlaku. Jeśli chodzi o żółty szlak, no to tam już się skończą przelewki. Będzie dwie godziny pod górę na przełęcz tysiąc siedemset dwadzieścia pięć metrów nad poziomem morza. No tam już będę w okolicach szczytu Giewontu. No a sam atak na szczyt jest szlakiem niebieskim i podobno trwa około pół godziny. Zobaczymy. Dzisiaj ze sobą zabrałem półtora litra wody, litr coli. Normalnie coli nie piję od trzech, tak, od trzech, od trzech lat. No, często jestem na diecie keto, schudłem piętnaście kilo, więc generalnie cukru nie jem, ale dzisiaj, ponieważ no, czeka mnie chyba ostra wspinaczka, to mam litr coli, mam także chyba ze dwa albo trzy batoniki Mars Snickers, mam banana. No mam nadzieję, że wystarczy właśnie, żeby wejść na Giewont. Dochodzę do rozwidlenia dróg. Przyszedłem z tej strony, zielony szlak skręca tutaj na mostek, natomiast tutaj mamy znaki pokazujące czarną ścieżkę nad reglami. To nas interesuje. Ścieżka nad reglami, czarna. Idę w tą stronę, tutaj się zacznie lekko pod górkę. Idziemy. Tylko chciałbym dodać, że tam przy rozwidleniu była godzina szósta dwadzieścia jeden, czyli minęło dwadzieścia jeden minut od rozpoczęcia wędrówki, tak? Czyli szlak zielony dwadzieścia jeden minut. Teraz idę szlakiem czarnym. Idę czarnym szlakiem. Tutaj jest znak na drzewie. Proszę bardzo, czarny szlak.
Kamera zapewne tego nie oddaje, ale tutaj podejście na tym czarnym szlaku jest dość mocne. Przyszedłem z tej strony, będę wchodził tam, no jest solidnie, a tam u góry mamy fajne skałki. Docieram do rozwidlenia dróg. Dolina Kościeliska czterdzieści minut, minęła w ogóle ta e, godzina. E, tutaj mamy skrzyżowanie z czerwonym i niebieskim szlakiem. Ja idę e, czarnym szlakiem. Tutaj e, jest następny znak, parę metrów dalej. Tak teraz zerkam w stronę Giewontu, wszystko w chmurach. No nie za dobrze. Miało być idealnie czyste niebo. E, no tak. Więc ja skręcam w czarny szlak. Znaczy cały czas nim idę, ale wybieram tutaj czarny szlak. Godzina siódma dwadzieścia, czyli wyruszyłem godzinę dwadzieścia minut temu i docieram do skrzyżowania czarnego szlaku z żółtym. Dotarłem do Doliny Małej Łąki. Ślicznie tutaj. Idę dalej.
Opuszczam już Dolinę Małej Łąki. Szybka statystyka. Minęło półtora godziny od wyjścia z Kościeliska. W tym czasie przeszedłem pięć kilometrów. Jestem teraz na żółtym szlaku, który jest jeszcze w miarę płaski, ale za chwilę zacznie się piąć pod górę. Będzie około dwie godziny wejścia na Kondracką Przełęcz na tysiąc siedemset dwadzieścia pięć metrów nad poziomem morza. Patrzę na te szczyty górskie, a one kompletnie w chmurach, w tym Giewont. No tak czy siak idę, co tam będzie na górze, to się okaże, czy można wejść, czy nie można, czy są ludzie, czy nie ma. Zobaczymy. Dochodzi godzina ósma rano, czyli dwie godziny marszu za mną. W tym czasie pokonałem sześć przecinek trzy kilometra. Jestem na żółtym szlaku. Tutaj zaczyna on się piąć pod górę. No mocniej, tak to jest podejście właściwe. Ciężko się tutaj kameruje, tak? Ciężko się podchodzi. Znaczy podchodzi się, podchodzi się w miarę okej, natomiast kamienie, kamienie są wyślizgane, no i trzeba pilnować po prostu, żeby się nie poślizgnąć. No a poza tym podejście jest okej.
Chwila przerwy. Może na Snickersa. Dobra, niech będzie Snickers. Nikt mnie tu nie sponsoruje, a tym bardziej żadne Snickersy. No ale po prostu wejście, no solidne. Ech, trzeba coś przekąsić, nabrać energii. Tutaj widok z drugiej strony miazga, że tak powiem, już obracam kamerę. Przekroczone tysiąc pięćset metrów nad poziomem morza, dwie i pół godziny marszu, ósma trzydzieści. No jest pod górkę. Dolina Małej Łąki, tam na dole. Tam byłem godzinę temu. Nadal żółty szlak. Mocno, mocno pod górę. Ale widoki za mną już zapierają dech w piersiach. Jest nieźle. Dobrze, chyba docieram na Kondracką Przełęcz. Zaraz zobaczymy, co jest na znaku napisane. O ile coś jest. Kondracka Przełęcz tysiąc siedemset dwadzieścia pięć. Giewont czterdzieści minut w tamtą stronę, za mną. Chwila przerwy na doładowanie cukru.
Kondracka Przełęcz, tysiąc siedemset dwadzieścia pięć metrów nad poziomem morza. Yy, przyszedłem stamtąd, trasa na Giewont jest tam, tam już widać ten yy, wysoki krzyż. Yy, za chwilę tam ruszam. Krzyż ma piętnaście metrów wysokości, pięć i pół metra yy, szerokości. Zostało czterdzieści minut. Tak przy okazji, tam przy Kondrackiej Przełęczy skręciliśmy w niebieski szlak. Docieram tutaj do Wyżnia, Kondracka Przełęcz, tysiąc siedemset sześćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Tam jest znak, jest napisane Giewont dwadzieścia minut. Giewont jest yy, tam, widać krzyż. Yy, podejście jest niebieskim szlakiem, on tam się rozdwaja. Z jednej strony na sam szczyt wchodzi się szlakiem niebieskim jednokierunkowym, schodzi się także niebieskim yy, jednokierunkowym w dół. No dobra, idziemy. Kolejka na Giewont tam dalej. Trzeba stać. Kolejka. Nieźle, co? Dziewiąta dwadzieścia dwa. trzy godziny dwadzieścia dwie minuty od wyjścia. Jestem już na łańcuchach, przy łańcuchach.
Czego nie idziesz?
Dziewiąta trzydzieści rano. Docieram na szczyt, czyli trzy godziny trzydzieści minut. Już dochodzę do krzyża na szczycie. Jestem. jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Szczyt Giewontu. Giewont.
To się tam szybko ustawię. Tam idź szybko do kolejki.
Chodzi o to, że jak idziesz i ci się noga ześliźnie, to uderzasz plecami i jesteś porozbijana, tak? Rękami się podeprzesz.
Jest chwilę po godzinie dziesiątej, zejście no około pół godziny trwa, dlatego że kolejka w dół, no może minimalnie trudniej się schodzi niż się wchodzi. Było trochę ludzi, którzy się bali, są łańcuchy. No jest tak w dół, no nie wiem, nie było strasznie. Ja mam lęk wysokości taki solidny, jakoś ani razu nie miałem problemu, więc no spoko, no ale przez to, że ktoś tam się bał, no to kolejka pół godziny do zejścia. No i teraz schodzę już z Giewontu. No a widoki oszałamiające oczywiście.
Jest godzina dziesiąta piętnaście, zszedłem z Giewontu, dotarłem do Wyżnia, Kondracka Przełęcz. Aplikacja Strava pokazuje dokładnie dziewięć kilometrów i cztery godziny piętnaście. No, przede mną siedem osiem kilometrów zejścia w dół, dokładnie ta sama trasa, tylko w przeciwną stronę, więc nie będę już tego nagrywał, spotykamy się na dole. Jest godzina trzynasta dwanaście, dotarłem do kwatery. Hotel mamy tuż przy wejściu właśnie do Doliny Kościeliskiej. Wyruszyłem o szóstej rano, dokładnie mijałem wyjście o godzinie trzynastej, równo siedem godzin. W tym czasie Strava pokazała siedemnaście kilometrów. No wejście, yy, ta duża część, te pierwsze powiedzmy pięć kilometrów, no w miarę okej. Te podejście tam już pod Giewont, yy, tym żółtym szlakiem, no to rzeczywiście solidne. Sam Giewont, powiem tak, yy, może dlatego, że no, jak widzieliście Państwo, było dość dużo ludzi, no to no powoli się wchodziło, tak więc człowiek się nie męczył. Jeśli oglądaliście Państwo inne odcinki, to pewnie wiecie, że mam lęk wysokości. Nie lubię wysokości, nie lubię latać samolotem. Zero lęku wysokości, nawet mi na myśl przez chwilę nie przyszło, żeby się bać. No nie wiem, super góra, fajne widoki. Niestety no, dużo ludzi, więc ciężko było coś nagrać i, i tak, nie wiem, żeby to było naturalnie, tak, bez ludzi, nie wiem, sam szczyt. No okej, nie chcę tutaj jakoś negatywnie mówić, sam przecież byłem na tej górze, tak, tak jak wszyscy, wszyscy chcą tam wejść, no ale jak jest tyle ludzi, no to może nie masz stu procent uroku, ale było super. No zejście, zejście z samego szczytu generalnie jest okej, tak, te łańcuchy tak naprawdę według mnie to do niczego nie są potrzebne, można normalnie zejść, tak, to są tylko takie łańcuchy wspomagające, no natomiast Tak sporo ludzi przede mną, ze trzydzieści osób przede mną, dwie osoby musiały mieć chyba atak paniki, po prostu schodziły nieskończenie powoli, trzymały się kurczowo tych łańcuchów. Z jednej strony, bo ten kierunek jest, znaczy wchodzi się z jednej strony niebieskim szlakiem, schodzi się z drugiej strony, więc ludzie wchodzili na szczyt, a nie schodzili przez te dwie osoby, więc tam na górze kondensowała się ta liczba ludzi, było bardzo dużo ludzi na górze, ciężko było zejść, a po zejściu no to już, już luz. Więc mam zaliczony szczyt Giewont, tak, Tatry. Było w sumie wspaniale, czuję się doskonale, nic mnie nie bolało, nic się nie bałem, nie było żadnego lęku wysokości. Było po prostu super. Giewont mam zaliczony, czyli Tatry odwiedzone. No super, super. Mogę teraz Państwu po prostu tylko i wyłącznie podziękować i zaprosić na kolejne odcinki na moim kanale.